Sieci. Oj, oj, oj. Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę próbował łowić okonie na ultralighta na Jacksona Grey Streama. Jestem wspólnie z Mateuszem, trochę już takim bardziej profesjonalnym wędkarzem ode mnie. Mam nadzieję, że połapiemy jakichś fajnych okoni. Nie będę tutaj przedłużał, bo chcę skorzystać, bo na tym zbiorniku nie jestem często. Jest to taki, można powiedzieć, nowy zbiornik, już tu raz byłem. Nawet macie z tego odcinek, złowiłem tam okonia trzydzieści centymetrów. Link macie do tego starego odcinka w opisie. A ja już zaczynam łowić. Wszystko na bieżąco z tej kamery będziecie widzieć. Tak? Mówiłem, że zawodowiec. <laughs> Dobra, jaskółką dałem już kilkanaście rzutów, nawet kilkadziesiąt można powiedzieć. Więc spróbuję na jakiegoś spinmada może, cykadę, taką okoniową. Oto cudo, co mi ostatnio dało parę szczupaków. No ale liczę na okonie głównie dzisiaj. Mam nadzieję, że i okonie da. Zobaczymy. Kurde bela. Przyfasoliło coś. Mocne uderzenie bardzo. Coś fajnego się rzuciło.
Pewno szczupaki, ale chociaż to
No pewnie ta.
<laughs> Kolega się do takich nie przyznaje, a ja bym takie z chęcią przyjął. No. Widać, że już czterdziestek jest trochę na koncie.
Nie. Tak. Ale okonik.
Jest okoń pierwszy, udało się. Czekamy na następne, mamy nadzieję, że trochę większe.
Latające ryby.
Latające szczupaki, nawet się nie zdążył pokazać. Jest taki okonek. Konie piękne. No już taki fajny. Taki zawodniczy. <laughs> Nawet lepiej.
Co ty, nawet do miarki byś nie przyłożył.
Gratki. Co mi tu radzisz, mistrzu?
Mikado może być spoko.
Jest takie małe kopytko.
O kurde, to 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 przymały.
Coś w tym stylu? Takie malutkie.
Ale może być. O.
Takie rzeczy? I co? I mówisz, że na główce jigowej normalnie?
To jest to samo co i u mnie. To też Matusiek jest.
O kurde, zobaczcie, patrzcie, taka sama przynęta, no to może coś złowię dzisiaj.
No prawie taka sama. Bym uderzał w te. W tą, z tą taką, z tym ciemniejszym grzebiecikiem.
W to też? A popróbuję, popróbuję. Ty to masz wszystko mniejsze. Plecaczek, <laughs> wędeczka. Siedzi. Ale ryba. O, wo, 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 wo. I się nagrało w końcu. Mówiłem, że jesteś mistrzem, kurde, już piąty okoń dzisiaj.
Spadł.
Skusił się ten okonek na przynętę Matusiaka, jaskółeczka. Fachowo jak się nazywa, wiesz może?
Ojejku, zabij mnie, ale ci nie powiem, bo nie pamiętam.
W każdym bądź razie w naturalnym kolorze perły. Zmienię też na coś bardziej naturalnego, żeby dorwać tego okonka. I lecimy dalej, łowimy. Tam są jeszcze głębsze miejsca. Zobaczymy, co tam dalej się wydarzy.
Pyknij się. No jeszcze mi Westina zabrał. zero zero trzy. Dziękuję.
Ja nic nie będę mówił, żeby nie denerwować jeszcze bardziej kolegi. <laughs>
No co? Trzeba wiązać i rzucamy następne.
To skoro już wiążesz, to pokaż, jakie tam masz przynęty mniej więcej. Bo to też ciekawi zawsze widzów.
Co mogę pokazać? Co mogę pokazać? Matusiaczki. Super przynęta na okonie. Westiny Shatizy siedem centymetrów, ten kolorek w szczególności. Jaskółeczki tego typu. I przede wszystkim Big Fat, Fat Boogie. Zarąbista guma.
Właśnie mi kolega takie dwa użyczył, za co jestem bardzo wdzięczny. Będziemy oczywiście testować ich skuteczność.
No i na ten zbiorniczek, co ja tu mogę jeszcze pokazać? Mm, du, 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 du. Tutaj mamy Water King. Takie robaczki. Też piękna sprawa. Co tu mam ciekawego jeszcze?
Keitech. Klasyka. No i chyba tyle. No i z AliExpress oczywiście tanty. To jest kot.
No, o tamtych skuteczności nie trzeba raczej dyskutować. Sieci. Oj, oj, oj. Ależ garbus, ja pierdziczę. Jaki okoń. Ajajaj, oplątał się. Trzymaj kija. Aż po niego wejdę, ja pierdzielę. Całe mokre buty, ale się opłacało. Znaczy, no podnieciłeś się za bardzo, ale takie trzydzieści, nie?
No.
Ło.
Fajny. Mówiłem perełka?
<laughs> Super. Może jeszcze uczeń mistrza nie przerósł, ale na pewno zyskał u niego jakiś tam szacunek. Respekt, tak?
Tak.
Dumny jesteś?
Yy, strasznie.
<laughs> Zbierze go sobie tylko i wypuszczamy od razu, nie ma co męczyć rybki. No słuchajcie, długo czekałem na pierwszego okonia w tym roku, ale jak już, znaczy wymiarowego, bo wcześniej złapałem jakieś tam malutkie piskaczki, ale jak już wziął, no to taki prawie trzydzieści centów, dwadzieścia dziewięć. Ej, wypuszczamy rybkę. Ależ piękny. Już taki fajny rozmiar, naprawdę. Na kiju, mam nadzieję, że nagrał się hol. Na kamerze, bo na kiju to już ajajaj, wrażenie robił. Uff, jest, udało się. Siedzi kolejna ryba. Właśnie mu powiedziałem, że zajmę się rybami i prawie żem nagrał hol.
No to... Yy, ej, cicho. To więc ja się zająłem rybami.
Dobrze.
Ops.
Zajął się rybami i wrócił.
Wszedł.
No i co, ja mogę mu tylko gratulować. Walnąłem okonia trzydziestkę prawie. Ale taka ciekawostka, bo na jesieni złowiłem na tym zbiorniku dokładnie praktycznie takich samych rozmiarów okonia. Tylko na dużą, większą gumę i bardzo gruby. Ten był w porównaniu do niego chudzielec. A branie było u kolegi, tak? Przed sekundą branie było, także no biorą te okonki, fajnie. W końcu jakieś tam łowisko się udało znaleźć z okoniami.
Zobaczymy, co przyniosą kolejne rzuty. Ja cały czas... Ojej, ale piękna ryba. Ale szczupaczek. A jakby to był okoń, to był ładny, nie? Także coś się dzieje. Łowimy dalej. Nieźle.
Cały, sama główka tylko została.
Mój kolega złowił kiedyś okonia na gnoma trójkę. Oj! Kolejne piękne branie. Co tu się teraz dzieje? Okoń czy szczupak?
Szczupak, kurde. Dobra, płyn wyciął się.
<laughs> By, było znowu? Odpaliły się te ryby dzisiaj fajnie. Teraz już tak troszeczkę bardziej pod wieczór niż pod, po, pod południe. Ale zaraz sprawdzę, która godzina w ogóle, tak z ciekawości. osiemnasta, no to dobrze mówiłem.
Poczytałem ostatnio, już, już się odpaliły, kurde, i gryzą.
Jak tam widać? Widać coś na tej kamerze?
Coś tam widać.
Słoneczko widać?
Teraz widać.
<laughs> Jak ci niewygodnie, to zrób kroka do przodu. Nie ma problemu.
Dobra.
I tak już się... Siedź na tego robaczka.
Szczupak.
Sa... No nie, myślałem, że sandacz. W nagrodę cię szybko wypuszczę.
Już.
No jak?
Ale kurde, ale na robaczka.
No, no to ci mówiłem, że to są dobre przynęty.
Słuchajcie, był przed chwilą szczupaczek, myślałem, że sandacz, ale to mniejsza o to, i tak nie mamy czerwca, więc nie byłoby się czym chwalić. W każdym bądź razie taka oto przynęta. Jak ona się nazywa? Bo zapominam cały czas.
Ojejku, dasz Big Fat Boogie.
Fat Book Minnow? <laughs>
Czy jakoś tak, no dasz w opisie.
Po, po Mateuszowskiemu Big Fat Boogie. <laughs> No, czy jakoś tak. W każdym bądź razie na pewno będę testował te przynęty w tym roku. Poświęcimy na pewno im jeden odcinek oddzielny na kanale.
Ta, jeden.
Dobra, dwa odcinki. A jak będą brały na nie ryby, to nawet i paręnaście. Dobra, słuchajcie. E, taka oto przynęta, łowimy dalej. Zaraz zachód słońca, no coś pięknego. Dzisiaj naprawdę ryby chcą żerować. Trzecia moja ryba, a kolega to miał kurde tyle okoni dzisiaj, że to jest szok. No, tak fachowo nazywają się te przynęty. Proszę bardzo. No i co? I tutaj Mateusz przy zachodzie słońca. Wielkie cza...
Ta.
No kurczę, nie mogę się wysłowić. Czachra ryby.
Czy wielkie, to bym się pokłócił, no.
Nie no, słuchaj, miałeś fajnego trzydziestkę piątkę okonia, tak na oko. Zerwałeś. No zagadałem cię, no to możesz na mnie zwalić.
No powiedz, czego ja nie zerwałem.
Nie, ale bez kitu, miałeś tyle zerwanych ryb, co wyholowanych dzisiaj. A ja w sumie to ani jednej nie zerwałem, ale też specjalnie za dużo brań nie miałem, żeby mieć co zrywać.
No bo masz Grey Streama i dlatego masz wszystkie ryby.
No ty masz bardzo finezyjną wędeczkę, bardzo paraboliczną. No i co? Powoli będziemy kończyć, ale jeszcze oczywiście czekamy, aż zrobisz większego okonia, złowisz ode mnie, żeby na miniaturkę co było jeszcze. Chociaż już i tak masz takiego fajnego na miniaturkę, ale zobaczymy, może się uda. Jak myślisz?
No pewnie, musi się udać.
Peweks.
A jak nie, to następnym razem będzie.
No, kolega tutaj for fun widzę. Ja tylko taki zawzięty na ryby jest. <laughs> No takie oto robaczki.
No.
Będziemy testować.
Kurde, no i widzisz, jak na złość wszystko się plącze. Nie, za dużo mam w łapach. Ciach. Ciach, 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 ciach. I cyk. Będzie luks. Czeburaszka, sześć G T i lecimy z tematem.
Największe okonie biorą po zmroku.
Największe to zostają w wodzie.
No, bo są na takie duże, że nie da się ich wytargać z wody. Dobra. Słuchajcie, dosłownie jeszcze kilka rzutów i spadamy. Ale do tego czasu jeszcze czekają na nas czterdziestaki. No dobra, słuchajcie, po wielu okoniach, po wielu szczupakach w końcu wracamy do domu. Możemy już wrócić, bo nagrali, nagraliśmy odcinek. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Czas się zbierać. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie zostawić też subskrypcję, żeby mieć filmy na bieżąco, to nawet możecie strzelić dzwona. My tutaj z kolegą jeszcze będziemy nieraz pewnie łowić.
Yy, tak, ale dzwona nie samochodem.
<laughs> No dobra, niech i tak będzie. Trzymajcie się i sayonara. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem.